Do przygotowania gofrów potrzebujemy dziesięć deko cukru, pół kilo, około pół kilo mąki, zero przecinek siedemdziesiąt pięć mililitrów mleka, pół szklanki oleju, dwa duże jaja bądź trzy mniejsze, cukier waniliowy, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia i aromat. Kolejno dodajemy składniki. Wlewamy olej, dodajemy jajka, cukier waniliowy, proszek do pieczenia, aromat, cukier i trochę mąki. Zaczynamy to mieszać ostrożnie, bo mąka kurzy. I stopniowo dodajemy coraz to więcej mąki, aż ciasto będzie miało odpowiednią konsystencję. Tak powinno wyglądać nasze ciasto. Dosyć gęste w porównaniu do ciasta naleśnikowego. Po czym po miksowaniu odstawiamy je na dziesięć minut mniej więcej i będziemy zaczynać pieczenie.
Po rozgrzaniu gofrownicy nalewamy ciasto. Równomiernie staramy się rozprowadzić. Przepis na gofry znajdziecie Państwo pod filmikiem. Także życzę smacznego.